Cześć wam wszystkim, z tej strony Nathan, a to World of Warcraft. Mamy tutaj przed sobą odnowioną instancję Scarlet Monaster, jeśli mnie pamięć nie myli. Została ona przerobiona w Kataklizmie. Tfu, miejsce Pandaria. Znaczy, nie pamiętam już, ja tu byłem dawno, dawno temu, czytaj kilka lat. Zobaczmy, co się ciekawego zmieniło. Od razu widać, że bardzo fajny rework graficzny. Okej. A jeśli to ktoś, bo nie wiem, do czego to służy. Dobra, nie jeszcze z tym. No to jedziemy dalej. No, mamy... Nie, to jest zwierzę. Nie, druid tankuje. Z DPS-ów mamy Łotrzyka, Maga i Warriora. Taka skromna obserwacja w stosunku do rzeczy, które się zmieniły w stosunku do kataklizmu. Teraz instancje heroiczne są na poziomie tego, co prezentował Let of the Lich King. Czytaj, są sporo prostsze od tego, co mieliśmy okazję zobaczyć w kataklizmie, gdzie naprawdę, szczególnie na tym wczesnym etapie miałem ogromne problemy, żeby utrzymać manę nawet przez całą walkę. No tutaj no dalej trzeba pilnować się, żeby nie zapomnieć o leczeniu, ale jest to znacznie prostsze. Tego pana pamiętam, jak jeszcze był jednym z losowych bossów tej instancji cmentarza. Do niego się schodziło w głąb tej katakumby. Zobaczmy, co tam będzie.
My endless agony shall be yours!
As well.
Dobrze. Co jest piękne w druidzie jest...
No rest for the angry.
W druidzie piękne jest to, że ja mam bardzo proste Ja utrzymuję bez problemu. Muszę... Cała moja kombinacja to jest utrzymać zaklęcia na tanku, żeby nie zeszły. Dobra, coś próbuje mnie dopaść. Już nie.
Claim a body and wreak terrible vengeance.
Dobra, teraz tanka trzeba doleczyć. Wykorzystując standardową kombinację trzech spelli. Czterech.
Seek out a vessel and return. No rest for the angry dead.
No, widzę, że tutaj się tego cholerstwa coraz więcej kryje. Łazi. Jak zaraz wypadałoby, żeby nam mag szczególnie pomógł jakoś się z tego wyczyścić. No.
The end at last.
Tam szczegół. Uff. Zobaczmy, co to się jeszcze jest. O, Mount of Harmony! Przyda się. To zawsze, zawsze fajnie też.
I'm out of range.
Ale my powinniśmy iść dalej. Hmm? <laughs> Fajne. Gościu jest upity i... O, już nie. O, stun, nie, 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 nie. Niedobre. Iron Bark na mnie i... Lecimy. Dobra, żyjemy.
Coś tam sporo damage'u wpadło, ale na razie jest spoko. Bardzo fajnie ta lokacja jest, bardzo widać, że to było... To jest praktycznie to, co kiedyś, tylko odnowione graficznie. Przypominają się stare, dobre lata, jak się szukało te kilkanaście minut drużyny. I byli huntrzy, których pety tankowały całe instancje. Ech, przypominają się. Ja naprawdę, szczególnie na niskich poziomach, jak tam właśnie do Scarlet Crusade, do między innymi Monaster. Było tak, że jak mieliście szczęście, to jeśli mieliście dobrego healera i w miarę wysokolevelowego huntera, to jego miało na jakiegoś peta na przykład. No weźmy na przykład niedźwiadka. Iron Bark, jak jako Hunter Spell, 20% mniej damage'u. To zawsze mniej damage'u. Tutaj sporo damage'u idzie na nasz team, ale na szczęście druid... O, shit! O, shit, shit, shit. Trochę nam się moby wyrwały spod kontroli. Czemu tank się nie chce wskrzesić? Okej, no, to Hany spell, teraz każdy umie wskrzesić. Dobra, no to trzeba by jakoś... Jest super. No my się wyleczymy, cały team przy okazji.
Właśnie tutaj chyba po prostu za dużą masę mobów naraz widzieliśmy. I tank nie utrzymał ich wszystkich. Dobra, oddajemy quest do tego miejsca. Mamy zabić panią Inkwizytor. Pamiętam, to był jeden ze śmieszniejszych bossów, bo kiedyś było tak, że się biło najpierw z jednym wrogiem, z jednym bossem, tam czempionem. Kiedy on ginął, się pojawiała pani Inkwizytor i go wskrzeszała i była walka z dwoma naraz. Także była to jedna z ciekawszych walk. A poza tym pani Whitman jest dość kultową postacią z uwagi na model. Mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć dlaczego. Zresztą pokażę, zobaczycie. To jedziemy dalej. Więcej zelotów. O i boss kolejny. O, dość mocno biją tutaj naszego tanka. A byłoby tak średnio przynajmniej, jakby się okazało, że nie trzeba będzie się bić jeszcze z tymi mobami naraz. A, bo no, chyba nas tutaj brakuje kogoś. Chyba tego Warriora brakuje? Nie, jest, sobie, co ja gadam. No. O, shit, shit, shit. Odpalcie ceki.
Beware.
Ceki odpalić już.
Tak, nasz monk nieszczęsny, przeciw, który nas nie lubi.
Beware.
Ale spokojnie siedzę sobie poza zasięgiem. O! Czyli tu będzie coraz gorzej.
Beware. My fists are scarlet with your blood.
No. Fajny dźwięk ma.
Beware.
No, już coraz mocniej obrywamy.
Find piece of iron.
Zresztą przyda się? Nie. Niepotrzebne mi. Może ten rogue zrobi z użytek. Okej, zaraz wróci gościu. O, jest właśnie komanda. Wiecie, że kiedyś to był taki coś ale sekret, jak jeszcze była wanilia i był waniliowy Warcraft. Chyba jeszcze i do Burning Crusade. Podobno jak się weszło tutaj do... Jak tutaj się weszła postać, która posiadała Corrupted Ashbringer, jeszcze go mogła używać i go niosła aktualnie jako broń. Mieczyk, którego model widać na szefie Dead Knightów wolnych. Jego jasną wersję widać na Tyrionie. To jeśli się weszło właśnie z Corruptetem, to Scarleci się byli wobec nas przyjaźni, mogliśmy tutaj spokojnie do Duranda dojść. I wtedy się robiła scenka, że się pojawił jego ojciec uwięziony w mieczu, jakoś sobie wiesz, i spraw i go zabijał, jeśli dobrze pamiętam.
Czy dobrze jest? Depends. Oczywiście, że zależy, czy jak wydawać honor, te punkty. Justice Points. Jeśli uważacie, że wam brak, że jeśli jest coś ciekawego, na przykład sporo było itemów za reputację, jest całkiem niezłej jakości. Na przykład mój medalion od Klaksji jest lepszy niż to, co możecie naprawdę dostać od na przykład z Raid Findera, więc... A że teraz nasze druga waluta Valor Points są dostępne również za ukończenie Daily Questów 5 tam za te inne niż postać konkretną roślinkę. Naprawdę uważam, że gier teraz jest dużo prościej zdobyć. Choć już jedziemy do przodu. Alleluja i do przodu.
To think you've come so far, only to perish here. I'll honor you with clean death.
Tak, akurat. Jakoś na tym tanku strasznie mi damage siada, nie wiem. Miałem takich, co naprawdę nie było problemu, żeby ich leczyć. Tylko podstawowymi spellami, a to tak, czy to też kwestia tej instancji, że jest trudniejsza. Co, ale lepiej chłopaki oczyśćmy tutaj ich pojedynczo, niż się potem robić sobie niemiłe niespodzianki. Bo to tam prawie damage nie bije, więc...
No, w sumie fakt, byłoby głupio wpaść na taką falę minionów. Potworków. Nie. Lol. Się kłania. A szczególnie, że jakoś wytrzymałe nie są. Że zawsze lepiej mieć więcej. Zawsze lepiej mieć więcej miejsca do walki niż mniej. A szczególnie już patrole to musicie trzeba zawsze zdejmować, bo są nie, inaczej będzie śmiesznie. Hej. Guys. Pomóżcie mu. Zdejmujcie ze mnie agro. O kurde, gościu. Nie staje się za barierą, za ścianą, jak cię healer nie może wyleczyć. No dobra. Żyjemy na razie. I już jest ich mniej, to się ustabilizowało dynamicznie. Dobra, co? A nie, tu będzie jeszcze pewnie jedna co najmniej jedna grupa mobów. To zabijamy przez kogoś. Mam nadzieję, że ludzie go widzą, co tutaj idzie, że trzeba to zabić. No i bardzo dobrze.
My legend begins now!
Oj, nie tylko begins, ale również ends, że tak to ujmę. Chociaż mam nadzieję, że nie zwaliłem, że on tak się nazywał kiedyś. Okej, mam mało życia, to jest podejrzane. Czyli będzie tak, jak mówiłem najpewniej.
Zaraz nam tu Whitman wylezie. O kurde, mob, mob, mob. Zabić to, zanim zrobi więcej problemów. To się nazywa pośpiech, który zabija.
But my legend!
You shall pay for this treachery.
Okej, czyli można by jej przerywać to zaklęcie i bardzo dobrze. Trzeba będzie to robić.
Arise, my champion.
Aha.
At your side, milady.
O, zabijajcie to. Ciekawe, co by się stało, jakby to zrobiła masowe wskrzeszenie, ale pewnie nic miłego.
Green.
No, a, więc kolejny. Aha, pewnie ich tam wskrzesza ktoś. No tak. To bardzo wiele wyjaśnia. A co do Whitman, mam nadzieję, że ją widzieliście, że...
What would you ask of death?
No cóż, na... O!
Yes.
Co droższe, a to.
Our time will come.
Dobra, no to znikamy i żegnam. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało więcej tego typu odcinków. Jezu, nie no. Pewnie mnie jeszcze zabije. Ja sobie jakoś poradzę. Cześć.